Dobrze jest sobie kupić kartę lokalną, ale też dobrym rozwiązaniem, które jest ostatnio takie dość popularne, to są eSIMy. Jeśli lecicie do Azji, to musicie wiedzieć, że gotówka będzie Wam potrzebna. Najlepiej będzie wziąć dolary, może być również euro, ale w niektórych krajach, jak na przykład Kambodża, można po prostu płacić dolarami. SIM card. Dobrze jest sobie kupić kartę lokalną, ale też dobrym rozwiązaniem, które jest ostatnio takie dość popularne, to są eSIMy. Jeśli używacie karty lokalnej i korzystacie dużo z internetu, to dobrze będzie sobie kupić taki router, ponieważ jeśli będziecie udostępniać ten internet z waszego telefonu na przykład do laptopa, to telefon będzie się mocno grzał i będzie wam czerpał baterię. Więc taki router to na pewno jest mus, jeśli chcecie pracować również podróżując. Bardzo często na lotniskach już będziecie mogli kupić kartę danego kraju, jednak zwykle oni mają bardzo zawyżone ceny, więc lepiej jest wyjść z tego lotniska, pojechać do pierwszego 7-Eleven czy do jakiegoś sklepu i razem z naszym paszportem, ponieważ bez paszportu nam tej karty nie wydadzą, kupić sobie taką kartę. Więc przede wszystkim gotówka. Dobrze jest mieć trochę tej gotówki w zapasie, nigdy nie wiadomo, co się stanie.